Szczęść Boże, dzień dobry. Z dzisiejszej Ewangelii wybrałam dość obszerny fragment, bo mamy w niej aż dwie przypowieści. Spójrzmy zatem na ten tekst. Onego czasu powiedział Jezus rzeszom tę przypowieść. Podobne jest Królestwo Niebieskie ziarnu gorczycznemu, które wziąwszy człowiek posiał na roli swojej. Acz najmniejsze ze wszystkiego nasienia, gdy jednak wzrośnie, jest większe od wszystkich krzewów. Staje się drzewem, także ptaki niebieskie nadlatują i mieszkają w gałęziach jego. Inną przypowieść powiedział im. Podobne jest Królestwo Niebieskie do kwasu, który wziąwszy skryła niewiasta w trzy miary mąki, aż zakwasiło się wszystko. To wszystko mówił Jezus do rzesz w przypowieściach, a bez przypowieści nie mówił do nich. My zwykle po wysłuchaniu czytań siadamy i no, oczekujemy, co też kapłan powie jako komentarz. Oczywiście kapłani są powołani do tego, by nas nauczać, więc to jest, to jest jasne, że mamy prawo coś takiego usłyszeć. Ale zastanówmy się też, czy nie ma czasami w nas takiego nieco klienckiego podejścia. No, te przypowieści myśmy już nieraz w życiu słyszeli, więc może w nas być taka chętka, no ciekawe, co on tam wymyśli, znaczy czy będzie to coś oryginalnego, czy też coś, co już słyszeliśmy. Więc chciałabym tym razem zwrócić uwagę na to zdanko, które było na samym końcu, a mianowicie to, że Pan Jezus mówił w przypowieściach. Pewnie przypominamy sobie takie momenty, kiedy On jest proszony o to, żeby wyjaśnić przypowieść, tak? Objaśnić jej symbolikę. Ale w tej dzisiejszej Ewangelii tego nie ma. Jest tylko zaznaczone na, w przedostatnim zdaniu, tak, że po prostu przemawiał w przypowieściach. Zastanówmy się może nad naszą postawą wobec nauczania Pana Jezusa. Bo dobry nauczyciel, świetnie wiemy, to jest taki, który stawia przed uczniami wyzwania. To nie jest przecież tak, że, nie wiem, nauczyciel zadaje zadanie i jakby natychmiast podtyka odpowiedź. No, chodzi o to, żeby uczeń wykonał ten wysiłek intelektualny, no i się trochę zastanowił.
I pomyślmy o Panu Jezusie jako świadomie jakby wybierającym właśnie taką taktykę, żeby nas zmusić do tego, żebyśmy się zastanawiali. Oczywiście to jest tak, że Pan Jezus przypowieści objaśniał, tak? Więc postawmy sobie pytanie, na ile my poświęcamy czas na to, żeby czytać chociażby Ewangelię i jakby poznać Jego nauczanie. Bo każdy nauczyciel, każdy dobry nauczyciel uczy myślenia przede wszystkim. Tak? To znaczy daje wędkę, a nie rybę, jakbyśmy powiedzieli. Więc zastanówmy się, ile jest w nas takiej postawy ucznia, postawy chęci uczenia się od naszego mistrza. I z tym wyzwaniem zostawiam szanownych na niedzielę. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.